Na 48 miesięcy.
Citroën.
W Lidlowych, czyli niskich cenach. Już teraz. Super okazje z aplikacją Lidl Plus. Aktywuj kupon i kup parownicę do ubrań w rewelacyjnej cenie 99 zł. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 119 zł. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus.
Reklama.
6:47.
A co w regionie?
Deszczu wciąż jak na lekarstwo. Władze Skulska na północy powiatu konińskiego informują o trudnościach w zaopatrzeniu mieszkańców gminy w wodę pitną. W związku z tym wystosowano apel o jej oszczędzanie. Obowiązuje zakaz poboru wody z hydrantów do celów innych niż związane z gaszeniem pożarów. Ponadto do odwołania mieszkańcy okolic Skulska powinni oszczędzać wodę z gminnej sieci, choćby rezygnując z podlewania trawników. W Kazimierzu Biskupim otwarto zaplecze sportowe przy Orliku. Z tej okazji do miejscowości przyjechał członek zarządu województwa wielkopolskiego Jacek Bogusławski. Na tę inwestycję gmina otrzymała dofinansowanie z programu Szatnia na medal w wysokości 92 tysięcy złotych. Przedstawiciel województwa miał również okazję, by zwiedzić stadion 700-lecia, gdzie przed 3 laty również w ramach programu Szatnia na medal powstało zaplecze sportowe, a dofinansowanie wyniosło wtedy równe 100 tysięcy. Szatnia na medal jest naszym sztandarowym programem w całym województwie. Co roku przeznaczamy na ten cel 4 miliony złotych i już teraz mogę powiedzieć, że ten projekt będzie kontynuowany, zapewnia Jacek Bogusławski. Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Przedczu w powiecie kolskim zaprasza miłośników dobrej zabawy na plenerową imprezę taneczną. W niedzielę 16 lipca o godzinie 19 polecamy pojawić się w parku przy MGOK-u w Przedczu. Publiczność rozrusza tam zespół muzyczny The Best.
Konin FM.
Konin FM.
Naturalnie, że lokalnie.
Mama ciągle mówi, że synu weź ustatkuj się, żonę znajdź, bo robisz wszystko źle. A ja na to rzucam tak, pójdę mamo lepiej świat, bo tu dziewczyn dobrych coraz mniej. Szukam dziewczyny, co jak niebo oczy ma, a gdy pokocha serce swoje da. Szukam jedynej tej, co powie bierz mnie hej i będzie ze mną każdą noc i dzień. Szukam dziewczyny, co jak niebo oczy ma, a gdy pokocha serce swoje da. Szukam jedynej tej, co powie bierz mnie hej i będzie ze mną każdą noc i dzień.